Mozambiku. Czy wiecie Państwo, że tam plemienna komuna Frelimo, ci, którzy wygrali nad Renamo, w tej chwili się zapisali do Międzynarodówki Socjaldemokratycznej. Już są socjaldemokratami. Nieważne, że są u władzy 30 lat i żadnej władzy nie oddadzą, ale są socjaldemokratami. Wszystko w porządku. W Angolii, jak mi ktoś piszczy, to mówię, zobaczcie, co się dzieje w Angolii. Niedawno miałem taką rozmowę, z 2 tygodnie temu, 3 tygodnie temu w Polsce. Pamiętacie, jak było w Angolii, gdzie partyzanci UNITA, czyli eks-maoiści, pod wodzą CIA, czyli za pieniądze CIA, przy instruktorach CIA, wytrenowani przez siły specjalne, tak zwane Leopard Regiment południowej Afryki, czyli przez rasistowskich apartheidowców, atakowali platformy wiertnicze firmy Chevron amerykańskiej, które te platformy broniło KGB i kubańscy komandosi. Tak było skomplikowane. No ale teraz, prawda, wygrał postęp i MPLA, ten sam komunista sowiecki, który na połowie lat 70. zdobył władzę, jest wciąż u władzy, naturalnie jest teraz socjaldemokratą. A jego lud żyje w gnoju. Opowiadałem, że jak się ląduje w Tokio, samo myto, żeby dojechać z Narita do mojej siostry w Tsurukawa, to jest też Tokio, kosztuje same myto $50. To są straszne pieniądze. I taksówka tam by kosztowała $200. Żeby wyjechać z lotniska w Luandzie, taksówka kosztuje $50. Luanda. Gdzieś tam ludzie zarabiają, nie wiem, $300 na głowę. Czy wiecie Państwo, że wszyscy się ze mnie śmieli, ja mówię, no jak pojedziecie Państwo do Luandy, połowa mieszka w gnoju, klepisko stolicy, klepisko, gnojówka leci, a oni mają jakąś kartonową domek czy domek z puszek. To jest niesamowite, a druga połowa mieszka jak króle, a ich szefowie mieszkają jak cesarze. Ja jedynie widziałem takie pałace w Kalifornii. Jakie są, jakie Państwo zobaczycie w tym. Jakie Państwo zobaczycie w Luanda. To się w głowie nie mieści. Ociekają złotem. Czy wiecie Państwo, będzie się ktoś ze mnie śmiał, haha, Angola. The Financial Times tydzień temu opublikował listę najdroższych stolic na świecie. Numer 1 Tokio. Numer 2 Luanda. Wszyscy mówią, dlaczego Luanda? Ja mówię, to jest proste. Tam jest hamokomuna, która jest kleptokratyczna, ukradła pieniądze z ropy. I się panoszą na dodatek Chiny.
Już nie będę Państwu mówił o mongolskiej komunie, bo byście Państwo się zdumieli, jak bardzo ta pierwsza Rzeczpospolita Ludowa, zbudowana przez Sowietów jeszcze w 23 czy 4 roku, przypomina generalnymi mechanizmami to, co znacie Państwo nad Wisłą. I też byście zobaczyli, tu jest lepiej mimo tego. A wymieniam Angolę, żeby przez analogię zachęcić Was, żebyście po pierwsze przestali biadolić, zobaczyli, o ile jest lepiej, o ile więcej macie szans, czegoś, coś, co trzeba doceniać, niż tam w Afryce, gdzie w większości krajów się panoszą Chiny. Pokazuje mechanizmy podległości imperialnej. Abyście nie myśleli, że to tylko Polska ma ciężko z Rosją czy z Niemcami. Piszę na przykład o Chinach w Afryce, w różnych miejscach. W pewnym momencie, z 2 lata temu, rok temu, prezydent Zambii wstał i powiedział: my chcemy, aby wrócili tu Brytyjczycy, bo oni nas nauczyli chrześcijaństwa i wolnego rynku. A w tej chwili się panoszą Chińczycy. I nie było to powiedziane populistycznie, żeby wygrał wybory. Wygrał wybory, to prawda. On tak walił od początku. Bardzo długo i teraz dalej jest prezydentem i to samo robi. Dlaczego? Bo Chińczycy, proszę Państwa, dominują tam i zmuszają Afrykanów do pracy w taki sposób, w jaki Afrykanowie nie są przyzwyczajeni. Notabene w wielu z tych kultur głównie pracują kobiety. A jak Chińczykom nie wychodzi z afrykańskimi niewolnikami wrzuconymi do takich laogai w Afryce, takich obozów w Afryce, to Sowieci sprowadzają, wyrzucają Afrykanów na bruk i sprowadzają sobie swoich własnych niewolników. Głównie z Chin, ale nie tylko. Czy Państwo pamiętacie ostatnie Mistrzostwa Świata? Kto oglądał? Ja nie oglądam zwykle, chyba że właśnie takie rzeczy chciałem zobaczyć. W południowej Afryce były Mistrzostwa Świata w piłkę nożną, prawda? Słyszeliście o tym Państwo przynajmniej, jeżeli nie oglądaliście, tak? Tak, okej. A kto widział, jaki był najbardziej zdyscyplinowany sektor? Wszyscy na komendę stawali, machali czymś tam i tak dalej.
Pewnie chiński. Głównie.
Północno-koreański.
A.
Oni kibicowali w jednej, przegrała Północna Korea, ale kibicowali. To są właśnie niewolnicy, których Chińczycy sobie sprowadzili do Zambii, do Ugandy, do innych miejsc. Tak. I potem północno-koreańska ubecja ich sprowadziła na mecz. Wszyscy byli przestraszeni, na komendę robili to, co zawsze robią u siebie w Północnej Korei. Na takie rzeczy trzeba zwracać uwagę, szczególnie, że nie zobaczycie tego Państwo w mainstream media. Udają, że jest wszystko fajnie.
Udają, że jest wszystko fajnie. Staram się pokazywać przez analogię, jakie rządzą światem mechanizmy. Na przykład mam taki artykuł w tym zbiorze zamieszczony dotyczącym działania Chin wielowątkowego na Filipinach. Numer jeden. Dlaczego na Filipinach? Bowiem Chiny w tej chwili starają się zbudować jako mocarstwo regionalne i Chiny mają strategię, która się nazywa String of Pearls, naszyjnik z pereł. To się zaczyna gdzieś tam w okolicach Spratly, wyspy Spratly i się kończy na Sri Lanka. Wszędzie Chińczycy starają się swoje interesy ustawić. Dlaczego? Kluczem zupełnym jest The Straits of Malacca, przesmyk malacki. Przez to przechodzi 80% wszystkich towarów w handlu światowym. Chiny mają na to chrapkę. W związku z tym ustanawiają bazy wszędzie. Do tego stopnia się regionalnie ludzie martwią, że Wietnamczycy, wietnamska komuna publicznie powiedziała, że zaprosi z powrotem Amerykanów do Cam Ranh Bay. Co ludzie, którzy nie są z tamtej okolicy, nie rozumieją. Moja siostra kiedyś mieszkała w Singapur, było to straszne dla mnie, 27 godzin. Przez kilka lat musiałem jechać na Boże Narodzenie. Tam sobie latałem, chodziłem i sprawdzałem, co się dzieje. I widziałem chińskie wpływy, które się budowały. Na Filipinach na przykład chcieli kupić 3 miliony hektarów ziemi. Rząd filipiński zaaprobował 1,3 jako pierwszą transzę. Chińczycy chcieli mieć na Filipinach po prostu 3 miliony, to jest ile? Tyle Szeremietiewy mieli w Rosji, czyli Francja, Belgia i Holandia razem. Tak. Rząd filipiński, czyli klasa polityczna, zaaprobowała 1,3 miliona na razie. Chińczycy tam chcieli ryż posadzić. Nacjonaliści filipińscy, czyli patrioci, dowiedzieli się o tym. I sprawa wybuchła. I w tym momencie elita polityczna się wycofała. Tak zwani tolerancyjni i tak dalej, i tak dalej. Analogie są jasne. Bardzo jasne. Czy to Filipiny, czy Mołdawia. Mechanizmy zawsze są bardzo podobne generalnie. Piszę też o geopolityce również w tym regionie, a to dlatego, że Stany Zjednoczone przechodzą przez kolejny kryzys moralny, nawet nie gospodarczy, tylko moralny. Nigdy więcej firmy prywatne, nigdy w historii Ameryki firmy prywatne nie miały tylu oszczędności w gotówce, ile mają teraz, a boją się inwestować, co też spowoduje problemy gospodarcze.
Piszę o geopolityce, bowiem Stany Zjednoczone nie chcą być przywódcą. Więc idea zbiorowego bezpieczeństwa zaczyna więdnąć. Jak zaczyna więdnąć, to następna alternatywa to jest równowaga sił. Pomysł na równowagę sił. Więc w pewnym sensie jest powrót do gierek z XIX wieku, kiedy nie było Polski, gdzie możni ustawiają różne kombinacje między sobą. Niestety większość wśród brytyjskich konserwatystów w tej chwili uważa, że było błędem angażować się w pierwszą wojnę i w drugą wojnę światową. Po prostu trzeba było już wtedy dać wszystko Niemcom. To jest mainstream brytyjskich konserwatystów. To nie są Thatcherites. Tylko backbenchers i część takich, którzy wyszli z partii konserwatywnej i są w rozmaitych partyjkach, organizacjach, które nie lubią Unii Europejskiej. Tylko takie środowiska jeszcze dalej starają się trzymać zimnowojennego paradygmatu, który też się przeżył. Na przykład Lord Malcolm of Rannoch, wielki przyjaciel Solidarności, no i nasz przyjaciel. Albo tacy jak Brian Crozier wciąż mówią, że podstawą brytyjskiej polityki zagranicznej powinno być to keep the Americans in, the Russians out and the Germans down. Czyli Niemców na kolanach, Amerykanów w Europie, a ruskich precz. Ale to już jest mniejszość. Ten konsensus znika. W Waszyngtonie zanika konsensus na temat tego, czy w ogóle powinno być NATO. Opowiem Państwu taką anegdotę. W listopadzie 2010 roku prezydent Obama wszedł na obrady Zjednoczonych Szefów Sztabu i wyższych oficerów NATO. I powiedział tak: wiecie co, była taka cyberwojna. Rosja zaatakowała w przestrzeni internetowej Estonię. No tak, w sierpniu zaatakowała. A co by się stało, mówi prezydent Stanów Zjednoczonych, jakby Rosja napadła na Estonię? Cisza. A prezydent mówi wtedy, z taką ciekawością mówi, no co, nie macie żadnych planów? Odpowiedź: nie. No contingency plans. Nie. Na to prezydent mówi, no to zróbcie i poszedł sobie. Teraz przez przypadek zupełny mamy plany. Proszę nie wierzyć w to, że Ameryka ma jakąś strategię. Ameryka ma wybory co 2 lata. Ja mówię, że co 2 lata się zmienia wszystko. Jeden z moich przyjaciół, kolega, który jest wypożyczony nam z wywiadu brytyjskiego, mówi tak.
Co ty opowiadasz? Jakie 2 lata? Co miesiąc się coś zmienia. My w ogóle nie możemy z wami dojść do... Znaczy z Amerykanami nie możemy w ogóle do ładu dojść. Bo ciągle się coś dzieje. Nie ma żadnej strategii w Stanach Zjednoczonych. Nie ma. Notabene, mówiąc o równowadze sił oraz sferach wpływów, czyli wracając do paradygmatu metternichowskiego, jeszcze nie bismarckowego, ale już w tą stronę idzie i idzie też atmosfera Jałty II, gdzie się mogą wielcy, możni tego świata pogodzić. Bo małe i średnie kraje po prostu denerwują, bo ciągle się coś chcą i marudzą i męczą wielkich. A wielcy by chcieli się dogadać między sobą. Atmosfera jest taka, że jeden z moich przyjaciół, który właśnie umarł, pułkownik brytyjskiego wywiadu wojskowego, jeden z najlepszych specjalistów od sowieckich czołgów, który potrafił z kropki, jak pineska, rozpoznać, jaki to był typ czołgu, czy też maskirowka. Został wysłany przez wywiad brytyjski pod pokrywką na Kaukaz w latach 90. I tam był w ramach sił rozjemczych ONZ-u, Organizacji Narodów Zjednoczonych. Zdaje się, dowódcą był jakiś Hindus, czy tam Pakistańczycy też byli. Oni się cieszyli, bo dostawali na miesiąc $500, więc dla nich to była fortuna, bo też wiedzieli, że pójdą na emeryturę po powrocie do kraju. A on tymczasem chodził i sprawdzał, co się dzieje. I powiedział tak, no Marek, nie możesz zaprzeczyć, że przecież Kaukaz jest rosyjską sferą interesów. Mówi, właściwie to tamci ludzie to chcieliby, żeby Rosjanie tam byli. A to jest antykomunista, który uznaje automatycznie, że wszystko jest Rosja. Jeszcze się odzywał, to mówił Rosja. Dlaczego? Numer jeden to abstrakcyjne pojmowanie, tak jak Mackinder czy Mahan, globu całego, powoduje, że się przestaje widzieć ludzi. Tylko się widzi potęgi. To jest numer jeden. A numer dwa, w wypadku mojego przyjaciela, to jak powiedziałem, antykomunista, naprawdę walczący antykomunista. W jego wypadku to on zauważył taki mechanizm w Gruzji. Jak były wojska Narodów Zjednoczonych rozjemcze, to te wojska nic nie robiły. W związku z tym z wiosek w okolicy ich bazy, w miasteczkach przychodzili sąsiedzi, powiedzmy zwykle górale, ale nie tylko, i porywali ludzi na ogół, zwykle dziewczyny. Porywali. Ale jak przysłali do wojsk rozjemczych batalion rosyjski, porwania się skończyły. W związku z tym Gruzini w tej prowincji, gdzie on był, byli szczęśliwi, że są postsowieci. Nie dlatego, że oni nie chcą niepodległości Gruzji, tylko że się skończyły porwania.
I również on mówi, kiedyś, no przed tym zanim przyjechali Rosjanie, to była taka sytuacja, że jakiś Mercedes wymusił pierwszeństwo na autobusie pełnym oficerów Narodów Zjednoczonych, którzy jechali gdzieś do restauracji, się obtarł ten Mercedes o nich. No i potem przyszedł jakiś troglodyta łysy, Gruzin, taki mięśniak i zażądał odszkodowanie 100 tysięcy dolarów. No to oczywiście ci z Narodów Zjednoczonych go popędzili. Następnym razem jak autobus jechał do restauracji, to podobny Mercedes otworzył sobie dach, stanęli z kałasznikowami i posieli po nim. Tak się zjawili Rosjanie, nikt już nic takiego nie robił. W związku z tym dla oficera imperialnego brytyjskiego sprawa była jasna. Jak są postsowieci, to jest prawo i porządek. Jak jest niepodległa Gruzja, to jest anarchia. A zawsze jest lepszy prawo i porządek byle jaki od anarchii. To jest myślenie tych, którzy decydują o was. Bez was. A kiedy się zacznie decydowanie przez was o was, to jest wtedy, kiedy Polacy wykażą wolę do samoobrony. Pierwszy krok to jest pozyskanie własnej broni nuklearnej. Po prostu. Słabych i bezbronnych nie boi się nikt. Próby pozyskania broni nuklearnej są sygnałem, że chcecie być wolni i niezależni. Nie musicie tej broni pozyskać, bo oczywiście będzie awantura zaraz, ale musicie udawać przynajmniej, że ją chcecie, bo wtedy Stany Zjednoczone pomyślą, będzie destabilizacja, to musimy coś zrobić, jakieś gwarancje dać, coś pomóc. Tylko proszę bardzo o dwie rzeczy. Nie pozwalajcie, czy nie dajcie się łudzić, że jakiś gest symboliczny jest wstępem do strategicznego partnerstwa. Tak jak sprawa z tarczą. Tutaj Polacy myśleli, że to jest początek, a tam prezydent Bush chciał zrobić coś sympatycznego i też, żeby siły pobić wewnętrzne, które opierają się pomocy dla postsowieckiej, a w tym dla Polski, to wymyślił sobie coś takiego, że będzie tarcza, która będzie bronić zachodniej, czyli Unii Europejskiej przed irańskimi rakietami. No mój Boże, Irańczycy mają przecież Silkworms. Silkworms to są chińskie rakiety średniego zasięgu, które ledwo dolatują do Tel Awiwu. Jaka tarcza w Polsce broniąca Paryża przed Silkworms? Tylko tyle ma Iran. Nic innego. To była wymówka, żeby załatwić jakoś taki symbol, żeby się Polacy lepiej poczuli. Bo proszę sobie nie myśleć, że Stany Zjednoczone będą was, czy NATO będzie was bronić w razie jakiegoś poważnego kryzysu. Nikt za Gdańsk umierać nie będzie. Chyba że wy sami będziecie się chcieli bronić.
Jeżeli tarcza, ponieważ tarcza była symbolem, proszę pamiętać, że każdy krok w obronności Polski rozjuszy Moskwę i rozgniewa Berlin. Berlin jest w tej chwili w łóżku z Moskwą. Nie podoba się jakakolwiek niezależność polska. Jeżeli natomiast tarcza byłaby krokiem pierwszym do strategicznego partnerstwa, to pofantazjujmy. Jaki model bezpieczeństwa działa? No model południowo-koreański, gdzie jest 50 tysięcy zakładników amerykańskich plus rodziny. Zakładników ze wojska amerykańskiego. To jest potykacz, tak jak na miny. Ci żołnierze nie są w stanie zatrzymać inwazji wojsk Północnej Korei ani Chin. Są tam tylko i wyłącznie jako zakładnicy. Gdyby im się cokolwiek stało, wtedy Ameryka się rozjusza i przysyła posiłki i walczy za Południową Koreę. Właśnie taki cel strategiczny powinna sobie obrać Rzeczpospolita. 3 dywizje amerykańskie, 50 tysięcy ludzi plus rodziny, gdzieś ze 150 tysięcy osób. Koszalińskie, białostockie, rzeszowskie. I wtedy się już nie trzeba o nic martwić. Bowiem gdy im się zrobi kuku, to my w Ameryce natychmiast się zbiesimy i zdenerwujemy, będziemy wszystko bombardować. Zakładników. Polska potrzebuje zakładników. No i oni wtedy wam wybudują te autostrady, jak nie potraficie sami. I inną infrastrukturę. To jest też bardzo ważne, aby Polacy, kiedy postawią, o ile chcą postawić postulaty bezpieczeństwa, to jest bardzo ważne, żeby nie popełniali błędu i nie mówili tego, co niektórzy tutaj w Polsce mówili, przenosić wojska amerykańskie z baz w Niemczech. Nie, nie, nie. Tam musi zostać tyle, ile jest i nawet trzeba dołożyć, żeby Niemcy wiedzieli, że tą wojnę przegrali. Zupełnie niezależny kontyngent powinien tutaj się usadowić w Europie. Na razie to jest czysta fantazja, dlatego że, jak powiedziałem, nie ma amerykańskiej polityki zagranicznej, nie ma wizji strategicznej, nie ma przywództwa, a w całym spektrum politycznym, od lewaków, którzy nienawidzą NATO, aż po prawicę, jest sentyment izolacjonistyczny albo pacyfistyczny w rozmaity sposób. Na przykład paleokonserwatyści i neoizolacjoniści mówią tak, co? To myśmy bronili Europejczyków zachodnich przez 50 lat, oni sobie państwo socjalistyczne dla nas budowali, myśmy wydawali pieniądze, Amerykanie ginęli w walce przeciwko komunie wszędzie, a ci w tej chwili pyskują na nas, ciągle plują na Stany Zjednoczone? A won, to my się wycofujemy. Zewsząd. I to jest bardzo popularne podejście. Jedynie neokonserwatyści są takimi, którzy mówią, żeby się bawić, żeby Ameryka się wszędzie bawiła, ale ich podejście jest zupełnie skompromitowane po tym, jak się popisali na Bliskim Wschodzie, w Iraku. Sentyment jest w tej chwili: nienawidzicie nas? Jedyna rzecz, która łączy elity intelektualne Europy Zachodniej czy Unii Europejskiej, jest antyamerykanizm. To jest jedyna rzecz. No i coraz bardziej antysemityzm. Fajnie będzie, tak jak przewidziałem i piszę od wielu lat, jest antysemityzm lewicy. Ja o tym wiem, dlatego że moi przyjaciele z Izraela i z Ameryki, którzy są Żydami, mi o tym mówią i mi podsyłają artykuły, które tylko mi niestety publikuje najwyższy czas, bo reszta nie wierzy, że tak jest. Może to jakoś zaistnieje w mainstream. Nikt nie jest prorokiem w własnym domu, jestem z zawodu Kasandra. Proszę się spytać pana profesora Nowaka, piszę bezskutecznie o tym wszystkim od 20 lat. Wiecie Państwo, opowiadałem o takich rzeczach, powiedzmy w 90 roku. Ja miałem wtedy 28, 30 lat, ale tak się, z taką pobłażliwością się patrzono na mnie, jak teraz Państwo się na mnie patrzycie. Może teraz z mniejszą, teraz mam 50 lat i też na mnie <clears throat> patrzę, jakbym fantazjował. Tak jest. Moja książka jest również kopem realizmu. Jest tak, jak jest, a nie tak, jakbyśmy chcieli, żeby było. Nie może być żadnych tematów tabu i do wszystkiego trzeba podejść z otwartą głową, ale nie z tak bardzo otwartą, żeby nam mózg wypadł. A jednocześnie jak cokolwiek robimy, to robimy to w interesie. Dlaczego Polska poszła do Iraku? Co z tego Polska ma? A przecież to byli profesjonaliści, tak? Komuna mówiła, czy postkomuna mówiła, że są, o, się znają na wszystkim. A co z tego Polska ma kontrakty? Nie, no zginęło trochę ludzi, zapłaciła, również podatnik zapłacił za tę wyprawę. Po co? Ja rozumiem, że można iść na Marsa nawet, ale jak się coś z tego ma? Jak można podpisywać jakiekolwiek traktaty, obiecywać różne rzeczy i nie dopilnować swoich spraw? Jak byłem młody i piękny, podpisano traktat graniczny między Polską a Niemcami. Zaniosłem ten traktat do profesora Jerzego Lenczewskiego. Krótko przedstawię. Ma magisterium w prawie z Uniwersytetu Warszawskiego, doktorat z Uniwersytetu Paryskiego, czy tak zwanej Sorbony. Znał, urodzony w Petersburgu, znał rosyjski, niemiecki, francuski, włoski, hiszpański, angielski, farsi, urdu, pasztu, 16 dialektów arabski, hebrajski, aramejski. Założył studia bliskowschodnie w Stanach Zjednoczonych po 46, a był w MSZ przed wojną oraz w czasie wojny. Walczył pod Tobrukiem, a potem go znowu MSZ wyreklamował. To był nasz sąsiad w Kalifornii. Profesor University of California, Berkeley, gdzie uczył większość swojej amerykańskiej kariery. I ja mu dałem ten traktat, on mówi do mnie: Marku, czy to pisała agentura? A ja mówię, nie, PRL-owcy, oni są niekompetentni, może tam jacyś agenci byli, ale znakiem PRL-owca jest kompleks niższości maskujący się jako kompleks większości, więc tam w post-PRL wszyscy wszystko wiedzą. Ja się budzę rano, patrzę w lustro i mówię, cześć, jestem głupi, to znaczy, że się mogę czegoś nauczyć. Przyjeżdżam do post-PRL, wszyscy, profesor Geremek najlepiej wszystko wiedział. I profesor Lenczowski jeden rzut oka i powiedział tak, a gdzie jest tutaj wpisany paragraf o tym, że rząd niemiecki ma być odpowiedzialny za mienie obywateli niemieckich, którzy je stracili, ponieważ była druga wojna światowa? Nie ma. Dlaczego? No, PRL-owcy o takich rzeczach jak restytucja mienia czy szacunek do mienia w ogóle ani nie wiedzieli, ani się nimi nie interesowali. I teraz wy będziecie musieli za to płacić. Przecież prawa Unii Europejskiej w sprawie własności są jednoznaczne. Tutaj polskie sądy nie pomogą, ani polska konstytucja, ani nic innego. Fajnie. Cudownie. I tak dalej, i tak dalej. Mógłbym grać na skrzypcach bardzo długo na temat budowy autostrad, na temat każdy na przykład, dlaczego nie przywróciliście przedwojennego prawa bankowego. Ja rozmawiałem na poziomie ministrów po 89 i mówię, no będzie check kiting. A co to jest check kiting? Jak się pisze czek bez pokrycia. A? A mówię, no tak, nasze prawo jest bardzo dobre. Ja mówię, no tak, ale przed wojną były mechanizmy rynkowe i oni to mieli, wystarczyło automatycznie przywrócić. Proszę sprawdzić u przyjaciół prawników. Polskie prawo spółdzielcze obowiązujące dzisiaj jest w większości zachowanym przez komunę prawem spółdzielczym napisanym przed wojną. I to działa. Ale prawo bankowe i skarbowe, które było wprowadzone przez komunę, jest do luftu, bo to jest komunistyczne. A przedwojenne działało. No i co się stało? 3 miesiące potem wybuchł Art B. Musiało to tak być? Nie. Jakby nie było awersji do idei kontinuum, kontynuacji z drugiej Rzeczpospolitej, to było wszystko w porządku. To było wszystko jasne dla nas, dla Polonii w emigracji, dla tych, którzy nie mają was w nosie, ale tutaj byli tacy przywódcy, którzy zupełnie nie rozumieli, o co chodzi. Więc następnym moim postulatem, o którym tu piszę, to jest wytrenowanie dzieci.
Czy ma pani 5 złotych? To fajnie. Trzeba znaleźć kumpli i przyjaciół i rodzinę, złożyć je po 5 złotych, zrobić fundację i wysłać dzieci. A my uczymy dzieci tak. Wstajesz rano, patrzysz w lustro, widzisz, że jesteś głupi, to znaczy, że się możesz czegoś nauczyć. To jest numer 1. Wstajesz rano, dajesz w dziób sobie. To jest samodyscyplina. Jak sobie dasz w dziób i się samo zdyscyplinujesz, to możesz dać w dziób złym. Następnie nie ma biadolenia. Próbujemy 1000 razy, zanim wyjdzie raz. Zawsze tak. Nic innego nie ma. Proszę nam dzieci swoje przysłać, będziemy się bardzo cieszyli. Dziękuję bardzo, wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję za ten, jak zawsze, błyskotliwy występ. I teraz od razu.